Hej, witam was, z tej strony Gali, jedziemy z kolejną misją. Mam tylko dylemat, co tu zrobić z tym. Mam 36 godzin. Teoretycznie mógłbym jechać w takim składzie. W praktyce mógłbym poczekać sobie 2-3 dni, żeby przyszli jacyś lepsi żołnierze i pojechać mocniejszym składem. Ale myślę, że zaryzykujemy. A jestem tylko zestrzelony fighter. Choć z drugiej strony.
Prepare for deployment, Strike One.
Teraz już chyba nie ma łatwych misji.
Get ready to deploy.
No, trafią mi się na przykład z dwa
Our AO is within the continental United States.
mechtoidy albo z 8 Newtonów i już będzie problem.
Our target went down in a remote area, but we have to secure the site before the aliens recover any survivors.
Poza tym to jest otwarta przestrzeń, jak widzicie. W ogóle nie ma drzew. Nie będzie za czym się chować. Może być ciężko. Może być ciężko. No dobra, zaczynamy.
Central, this is Big Sky. Strike One is ready to secure the craft.
Tu są jakieś drzewa.
Copy, Big Sky.
O, tu jest Mert.
Strike One is clear to attempt the breach.
Tu jest Mert, ale i od razu statek. To już jest mniej.
Got it covered. That's what we're
It's getting
O cholerka.
looking crowded over here.
Outsider? Od razu outsider.
Podchodzą z boku! Zmieniają szyk.
Ty masz run and gun. Teoretycznie byś tam do niego mógł dobiec. Jakie masz szanse, że go trafisz? 39. No nie jest to jakieś tak najgorzej. O, stąd masz 54. Z możliwością go wypłoszenia.
Mi metto in movimento.
To może tak spróbujemy go załatwić. Ustawimy sobie kilku żołnierzy. 64? O jest.
Następnym razem cię dorwę.
Jest.
Tak jest.
Dobra, troszkę zaryzykujmy.
Zaraz tam będę.
Troszeczkę zaryzykujmy. Tak, ty masz granat. To mogłabyś już spróbować go rzucić, żeby go trochę zmiększyć.
Smacznego!
Ale to jest tylko 4. No dobra. Tutaj Overwatch.
Rozkaz wypatruje wrogów.
I tutaj na pewno Overwatch.
I know.
Ty masz wypłaszanie, tak? W sumie zostanie mi jeszcze 3 żołnierzy.
Dwa Overwatche. Dobra, dajmy... Też ma wypłaszanie. Tylko że tu mam podwójny strzał reakcji, więc tu też Overwatch.
Occhi aperti, comandante.
A ty go spróbuj wypłoszyć.
Zaraz ich pogonimy.
Okej. Nie wyszedł. To bardzo niedobrze, że nie wyszedł, kolega. 59. 49, że go ogłuszysz. Chyba trafiłeś?
Odsapnij sobie.
Tak, trafiłeś. Super. Super, że trafiłeś. Demolka
Już idę.
podbiegnie tutaj i włączy sobie suppression.
Zrozumiano zaporowym ognia.
Pytanie teraz, czy Puma tam dobiegnie? No nie wiadomo. Ty się tutaj zbliż do niego.
Już się za to biorę.
I tylko Overwatch.
Wyznaczam strefę ogniową.
Kontynuuj misję. Co on zrobi? Przeładował. Czy spróbuje uciec? Nie, nie spróbował uciec. No dobra.
Okej.
Podbiegniemy tu. Jest ładnie sflankowany kolega. Za siódemkę. No, ale wciąż stoi. O, możesz go drugi raz jeszcze pociągnąć. Tylko proszę cię, nie zabij. 80%. Kurde, możesz go zabić. A nie chciałbym tego. No. Okej, jest średnięty.
Ta jest broń w pogotowiu.
Teraz czy Puma jest go w stanie złapać? Dobra, jakby dobiegła tu, to powinnaś mieć szansę.
Tak jest, dowódco.
Dobra, ile? 42%. No to próbujmy.
Obezwładniam cel.
Excellent work.
Jest!
We'll begin analyzing this new artifact as soon as you return.
To teraz się resztą żołnierzy prawdopodobnie nie będziemy ruszali, bo nie chcemy nam, żeby nam
Już tam idę.
Już się za to biorę.
coś wyskoczyło.
Rozkaz wypatruję wrogu.
Tym bardziej jak mamy żołnierzy po prostu tak strasznie wystawionych na strzał. Ale mamy outsidera, dobrze.
Shh, sentito.
Dobra. Puma podbiegnij do tego.
Śmigam.
Spróbujemy sobie coś... O, i kogoś tam widzisz. Ładnie. Ale by się snajper przydał. O kurde, co to jest? Mechtoid i dwa Elite Mutony. O, to nie brzmi przyjemnie.
Moving to position.
To nie brzmi przyjemnie.
Tak jest, dowódco. Zaraz tam będę.
Nie brzmi to przyjemnie, ale
Już tam idę.
Tak jest.
spróbujemy.
Zasuwam.
Okej.
Spróbujemy się z tym zmierzyć.
Wypatruję nieprzyjaciół.
Czemu myszko moja? Czemu myszko? Czy stąd będziesz go widział?
On it.
Okej, na razie go nie widzisz.
Tak jest.
Zaraz cię to muś wezmę. Teraz tak, gdzie on jest? Kurde, jest tutaj. Tu może być ryzykowne.
Zaraz tam będę. Kontakt.
No właśnie. To było ryzykowne. Teraz by się rakieta przydała, żeby zniszczyć mu osłonę. Właśnie, bo oni mają strasznie wysoką defensywę. Weź ten mel.
Mam cię.
Okej. Ujawniłeś się. Ujawniłaś się, przepraszam. Czy stąd będziesz w stanie do niego strzelić?
Już się za to biorę.
Tak, 36%. Ale to dezaktywacja będzie jeszcze mniejsza. Jadzia demolka. Ty nie dobiegniesz, ty nie dobiegniesz. Ty też nie dobiegniesz.
Mi metto in movimento.
Na razie tu.
Zaraz tam będę.
Tu. I tu.
Już się za to biorę.
Siebie sobie schowamy tutaj, żebyś nie oberwała.
Już idę.
Ty rzucisz granat dymny na moją ekipę na podwyższeniu. Tak jest. Ciekawe, czy to zwiększyło nam szansę na trafienie jego. Czy on ma ten taki wzmacniający. 41, no tak, myślę, że się poprawiło. Nie, 24 to może jednak nie.
Wypatruję wroga.
No dobra, co on zrobi? Nie granat! Podwójny cover fire. Ale trafiliście.
Poprawiam celownik.
I'll get it next time.
Aż kurde, teraz jesteśmy całkowicie odsłonięci. O Jezus, jeszcze tutaj nie trafiliśmy.
Cholera, pudło!
No właśnie. Ktoś jest ranny, kobra, tak? Nie.
Teoretycznie mógłbym ruszyć tutaj.
Wyruszam.
Tylko że to wtedy to moją resztą ekipy. Nie wiem, czy to było dobre rozwiązanie akurat. Bo oni mają niesamowitą celność.
Tak jest, dowódco. Wypatruję nieprzyjaciół.
Affirmative.
Dobra, stąd byś mógł strzelić, ale to jest 24% tylko.
Affermativo.
O, widzisz go stąd. No, popatrzcie. Teoretycznie mogłabyś próbować go wypłaszać. Czy ty masz darmowe apteczki? Chyba tak. Więc można by było
Okej.
podbiec tutaj. Reanimować.
Ufoki nie pozabijają się same.
Dokładnie.
Okej.
Zeskocz tutaj. O cholera. Uff.
Grzeją do mnie!
Uff, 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 uff. Tu mamy jeszcze jakieś osłony. Cholerka, nie ma już tutaj osłon. No przez ten dym też nie za dużo widzę.
W drodze.
Nitro stąd bym mógł strzelać teoretycznie. Raz. I Overwatch. Czemu nie ma run?
Cholera!
Nie ma, czemu nie miał hit and run and hit, czy tak to się tam nazywa ta umiejętność? Dobra, zróbmy to tak.
Wypatruję nieprzyjaciół.
Kurde, ty widzisz jednego i drugiego.
Przeczesuję teren.
Diesel się musi schować.
Ruszam.
Dobra. Ty masz wypłaszanie, to nie.
Got it covered.
Spróbuj go wypłoszyć. 52%.
Stanno al bersaglio.
No. Łach! Super, za 12 oberwał.
Shot wide.
A jakby go dwa razy trafić, to by było już po nim, ale no niestety. Ten się tu zbliża za pełną osłonę. Overwatch. Ten wychodzi. Puma? Pięknie, za ósemkę. Lepiej by było, jakbym chyba wziął siebie na tą misję, byłoby jednak bezpieczniej. Nie granat, cholerny granat.
Mechtoik. Uff.
I'm all right.
Dobrze, żeś schylił głowę. Teraz tak.
Już tam idę.
Stąd powinnaś go flankować. No i go flankujesz, ale 61% to nie jest... O, ale na szczęście trafiłaś.
Ostatnie naboje poszły w cholerę.
Teraz tak. Gdzie jest demolka? Demolka jest tutaj. Ty go stąd nie widzisz. Ty widzisz którego? Widzisz tego na 80%. Teoretycznie powinieneś stąd go widzieć.
Okej.
Tak jest. 67. Dobra. Załatwiliśmy tego.
Wróg zlikwidowany.
Aha, i masz jeszcze Hit and Run. Ciekawe, czemu ostatnio nie miałeś. Może musisz trafić, żeby mieć Hit and Run.
Już się za to biorę.
Dobra. Chciałbym, żebyś ty do niego strzeliła. Shrednęła kolegę. I teraz tak. Aha, ty dwa razy do niego nie będziesz mogła jeszcze ty strzelić.
Potrzebuję amunicji!
Bo potrzebujesz amunicji, dokładnie.
Będzie się działo.
To ty możesz do niego dwa razy strzelić. Raz. I dwa. Kurde, ale on
I got nothing.
ma jeszcze 10 życia. Gdybyś miał disabling shot, to jest pytanie.
Tak jest.
Sprawdźmy. O cholera, Overwatch. Uff.
Falą jak wściekli!
Szczęście nam dzisiaj sprzyja. Masz disabling shot. 87%. Chyba trafiłeś.
Obezwładniam cel.
Najgorsze to jest to, że nie mam apteczek u...
Tak jest, broń w pogotowiu.
Zaraz tam będę.
Nie mam apteczek u nikogo więcej chyba.
Rozkaz wypatruję wrogów.
Ci penso io.
No.
Occhi aperti, comandante.
Już ciekawe, co oni zrobią. Ten by pasowało, żeby nic nie zrobił. No ale jednak coś zrobi. Uff, nie trafił.
O cholera!
Tamten ma zniszczoną broń, więc nie powinien być taki groźny. Snake Eyes go <clears throat> pięknie ustrzeliła. Jeszcze ktoś? A jeszcze Schabik. No ale dobra, Schabik nie trafia. Czy to jest Nitro?
Cholera! Wyprztykałem się!
Jeszcze ktoś? A, drugi raz. Świetnie. Ciekawe, czy to są ostatni już, czy jeszcze kogoś tu będziemy mieli.
Sono senza colpi.
Jeszcze ktoś zareagował. Kto to jest? Klaudia. Super.
Aż się siknął.
Mechtoida załatwiliśmy. No dobrze. Czy ty go żniwiarz widzisz? Aha, widzisz, ale nie masz naboi.
Rock and roll.
No dobra. Czy ty po strzale będziesz mogła sobie zrobić Overwatcha? Pewnie tak. On strzelił, prawda?
Tak jest, dowódco.
Zaryzykujemy taktykę z wypłaszaniem. Tylko czekajcie, czy będę miał go kim wypłoszyć? To jest dobre pytanie. Bo może się okazać, że nie będę go miał kim wypłoszyć.
Już się za to biorę.
No właśnie, bo tutaj nie masz amunicji.
Będzie się działo.
No właśnie, nie będę miał go kim wypłoszyć. Cholera jasna. O kurde, tylko 6 życia zostało mu. 21. Czekaj, ty masz granata. Więc może jeżeli zaryzykuję, to może go załatwię.
Ruszam.
Powinnaś go zabić. Jest! I co, koniec?
All mission objectives completed.
Jest! <laughs> 4. No tak myślałem, że to jest zestrzelony fighter, więc powinno nie być trudno. No i 15 minut się uwinęliśmy z robotą. Mimo wszystko sporo rannych. Nawet jeden krytycznie. I pierwszy, który jest schwytany żywcem.
Is that all that's left of the specimen we attempted to capture?
Yes. I believe we may have found the source of the strange readings we picked up when we first encountered it.
Jest dla outsider. Teraz wystarczy jakiegokolwiek żywego innego obcego złapać
What is it, Doctor?
We're not exactly sure.
i szybciutko polecimy na bazę obcych.
It's organic in nature, yet highly magnetized, and it appears to resonate very faintly within a specific electromagnetic spectrum.
Wytniemy ich bazę i się zaczynamy fergale. Ale
It is currently unclear how or...
99 odcinek.
Perhaps that's because this is outside your field of expertise, Doctor.
Jesteśmy w połowie chyba gry.
If what you're saying is true, this object is an antenna, one that's receiving a signal.
That signal.
Super.
Can we trace it?
No. At least not yet. We would first need to determine its encryption algorithm.
My team can handle that.
In that case, I will focus on constructing an interface between this object and our global communications array, which we'll need to trace the signal.
Then it looks like researching this crystal should be our top priority.
Okej. Okay. Tutaj bezradnych, no i tu diesel <clears throat> 45 dni. Ale też awansów nie dostaliśmy ostatnio. Jest, pierwszy karabin plazmowy. 37 meldów. Ale kurde. Masakra. No zepsuło nam się coś. Jakaś jedna z zabawek nam się zepsuła. Coś trzeba sprzedać. Żeby mieć jakiekolwiek pieniądze. W ogóle ostatnio mamy taki problem z pieniędzmi. To jest tanie, chyba piątkę kosztuje. No.
Contact detected.
O kurde. Nie no, wylecieć możemy, zobaczyć, co to jest w ogóle. Ale nawet do tego nie będę strzelał, bo to jest duże. Gorzej jak wyląduje. A jak wyląduje, to będzie problem.
Bangs out. We lost the bubble.
Dobra, barka zaopatrzeniowa, prawdopodobnie.
Contact detected.
No to jest problem. Kogo mamy do dyspozycji? Ja, Myszka, Pączek, DJ, Romeo byłby, ale Romeo jest słaby. Pasowałoby mi poczekać. Dobra, dwóch snajperów będę miał. Wiewiórę. Nawet trzech snajperów bym mógł mieć. Więc to w sumie ten jeden dzień by mi pasowało poczekać. Czy mogę poczekać? No, 14 godzin. Ale poczekajmy tak przynajmniej z połowę tego czasu.
Contact detected.
Medium. Wysoko. Klasa nieznana. To niedobrze. Prawdopodobnie to jest ten duży zwiadowczy stary.
Engaging bogey.
No tak.
Taking heavy fire! No joy here.
Niestety.
Contact detected.
Pasowałoby mi go raz trafić, bo Monc już gdzieś wyczytał, że jak się go raz trafi, to jest mniejsze prawdopodobieństwo, że nam zestrzeli satelitę.
We're in pursuit. Approaching target now.
Dobra.
Disengaging.
Trafiłem go raz. Może mogłem dwa razy spróbować.
Kasia wróciła. Dobra. Wrzucił żółtek. O, widzicie. To jest genialna informacja. To jest genialna informacja, że żółtek wrócił do służby. Tak, bo mamy teraz żółtka mnie. Okej. Co oznacza, że jeżeli byśmy wzięli żółtka i mnie, plus do tego Sokola Oko, a Montius za ile? Za 6 godzin, to Montius się nie zdąży wykurować. No dobra, ale Sokola Oko, żółtek, ja, myszka, Pączek, DJ... Nie, no myślę, że sobie powinniśmy poradzić. Wiadomo, że te lądowania to są długie misje, czasami składające aż trzech. Ale może damy radę. Więc na razie trzymajcie się. Tyle w tym odcinku. Cześć!